Nazywam się Agata Życzkowska, mam 32 lata, jestem z Warszawy. Skończyłam łódzką filmówkę, Wydział Aktorski.
Mówią, że pan zgwałcił kobietę. Kochana Ros, nie martw się o mnie. Wrócę za kilka dni.
Ja nie wiem, dlaczego tak zrobiłam.
No tu jest naprawdę ślicznie. No ale to nie jest proszę. I don't want to be here anymore. No cóż, mężczyzna. Bo już za dużo musiał wydawać na prochy. To nie rozumie pani, na prochy! No zabierajcie się. No co, nie słyszeliście? Mam wezwać milicję? Niech pani go leczy do końca życia. Niech pani nawet jeszcze 10 razy żyje i za każdym razem go leczy. To się nie da wyleczyć. To jest nieuleczalne.
On widział to wszystko. Widział i uciekł. A to nie przejdzie.
Kocham panią, panno Marino.
O, cieszę się ogromnie.
Jest pani kobietą moich marzeń.
Gratuluję.
Pragnę pani!
Uważaj, bo ci portki pękną.
Jakie dziecko? Nie będzie żadnego dziecka. Rozumie pani?
Jako nastolatka nigdy nie miałam pryszczy. Miałam taką fantastycznie gładką skórę, jak alabaster.
Tak chyba jednak nie wypada mówić o sobie.
Dlaczego, jeżeli to prawda? O, tylko tu, tylko na czole miałam trochę pryszczy. Cóż, no, wszystkiego trzeba w życiu spróbować. Duży, ponury dom. Może się spali. Who the fuck cares about me? Do you? Do you or even me? Wiecie, jak ja się czuję? Ja się czuję jak wasze ubezpieczenie na starość. No po co mi ono? Po co mi? Nie, ja go nienawidzę, go nienawidzę, nienawidzę ciebie! Nie, to nieprawda!
Widzę wszystko. Dokąd idziesz, kiedy wstajesz nocą z łóżka? Powinnaś była oślepnąć. Jeżeli o takie sprawy chodzi, mam oczy wszędzie. Do czego ty chcesz doprowadzić? Po co stałaś na półnago w oknie w świetle lampy, kiedy przyszedł Pepe Romano?
To nieprawda.
Nie bądźże dzieckiem.
Do głowy, że robi rzeczy, których Się wstydzisz. Nie wierzę, że co wieczór chodzisz do kina. Nikt dzień po dniu nie chodzi do kina!
Możemy mieszkać u niego. On ma dzisiaj powiedzieć rodzicom.
Zgodzą się?
No, chyba tak. Ale myślałam, że skoro nasze mieszkanie jest duże, to moglibyśmy na razie zamieszkać u nas.
No to chyba zwariowałaś.
Chcesz mnie kontrolować? Zajmij się w końcu sobą, ja sobie dam radę.
Jakoś do tej pory sobie nie radziłaś.
Bo nigdy nie dałaś mi szansy spróbować.
Bo wiem, co jest dla ciebie dobre. Masz studiować i wybij sobie z głowy tego kretyna.
Teraz już chyba rozumiesz, co miałam na myśli, mówiąc o życiu w teatrze. Jestem tu dopiero od 3 godzin, a już zachowuję się jak wariatka. Będę musiała przez całe życie chodzić do psychoterapeuty. Widzisz, a ja jestem zupełnie inna. Uważam, że każdy powinien zobaczyć siebie w akcji. I znajomi, i przyjaciele też powinni cię zobaczyć. A jednak wystarczy otworzyć jakikolwiek żurnal albo włączyć którąkolwiek stację telewizyjną, a świat wam powie, że mój przedmiot stał się ciekawszy, bardziej godny pożądania, normalniejszy, słowem lepszy. Jest żywym przykładem naszego obsesyjnego zainteresowania tym, co zewnętrzne, kształtem rzeczy. Babciu, ja już nie jestem aktorką. Teraz jestem specjalistką od reklamy.